Podczas 7 minut trwania filmu upewnicie się Państwo, że znajdujecie się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Zaczynamy podbój europejskiego rynku produktem, który uzależnia miliony ludzi na całym świecie w pozytywnym sensie tego słowa. Produkt, który przedstawia sobą wielomiliardowy rynek zbytu. Produkt, przez który ludzie czasami potrafią wystać 20-minutową kolejkę, a wartość którego czasami osiąga nawet 4 euro za kubek. Mowa tutaj o fenomenie, który nazywa się kawa. Jak zareagowalibyście Państwo na możliwość zarabiania tylko 1 centa z każdej filiżanki kawy wypitej na świecie? Obrót jednego dnia wystarczyłby, żeby stać się milionerem. Kawa to legalny narkotyk. Mimo że wiele osób wie, że kawa nie jest dobra dla zdrowia, nie przeszkadza to fanom tego napoju w spożywaniu go ciągle i ciągle, dzień po dniu. Mimo iż kawa nie jest atrybutem luksusu. Dla wielu ludzi kawa to konieczność i przyzwyczajenie. Kawa to część codziennego życia. Moda jest kapryśna, to przychodzi i odchodzi. Kawa będzie pita za 100, a nawet za 1000 lat. A teraz, drodzy słuchacze, macie możliwość zarabiania pieniędzy na tym mega rynku. Właśnie teraz, w tej chwili otwiera się przed Państwem możliwość zarobienia setek, a nawet tysięcy euro tygodniowo. Zarabiając za pierwszym razem macie Państwo możliwość stałego zarobku, ponieważ kawa zajmuje pierwsze miejsce na rynku produktów spożywczych. Kawa to najbardziej używany produkt na świecie, a nasza propozycja jest jedną z największych szans w historii sprzedaży. Pytanie tylko, w jaki sposób Państwo możecie zrobić to osobiście i co sprawia, że nasza propozycja jest tak wyjątkowa. Każdy wie, że kawa nie jest zdrowym napojem, a jednak ponad 300 milionów Europejczyków pije średnio około 1 miliarda 200 milionów filiżanek kawy codziennie. Co by było, jeśli połączylibyśmy biznes z zapotrzebowaniem na kawę, która jest dobra dla zdrowia człowieka? Mowa tutaj o rewolucyjnej kawie z tym samym wyśmienitym smakiem, z tym samym orzeźwiającym efektem. Ponadto ta kawa jest spakowana w wygodnych saszetkach, co umożliwia łatwe i wygodne jej przygotowanie. Wysokiej jakości napój dla smakoszy z dodatkiem tajemniczego składnika Licidum ganoderma. Ganoderma, znany również jako reishi, to grzyb, który już od 4000 lat jest integralną częścią tradycyjnej medycyny chińskiej. Jako król ziół, jako boski grzyb nieśmiertelności jest on czczony na całym świecie. Ten grzyb zawiera ponad 150 antyoksydantów, ponad 200 fitopokarmowych składników i jest idealną podstawą dla zbalansowanej diety. Istnieją setki badań naukowych wykazujących pozytywny wpływ tego grzyba na organizm człowieka. Uzyskać więcej informacji na ten temat można również w internecie, np. na stronie Wikipedii.
Nasza kawa to zdrowa alternatywa dla tradycyjnej kawy. Osoby spożywające naszą kawę zauważyły, że z jednej strony jest ona tak samo przyjemna w smaku, jak i tradycyjna kawa, a z drugiej strony ma pozytywny wpływ na ich organizm. Proponujemy naszym klientom niesamowitą kombinację ganodermę lucidum i kawę wysokiej jakości. Również wybierając nasze inne produkty, kafe latte, kafe mokka, gorącą czekoladę lub zieloną herbatę, możecie Państwo skorzystać z zalet ganodermy lucidum. Teraz o tym, dlaczego ten napój jest największą szansą biznesową. Po pierwsze, dzięki obrotom, które codziennie są osiągane w tej branży. Kawa jako lider w tej kategorii zbytu przyniesie Państwu zarobki, które będą powtarzać się znowu i znowu. Po drugie, rozpoczęcie pracy w firmie nie jest związane z poniesieniem nowych dodatkowych kosztów, które występują podczas pracy z innymi spożywczymi produktami, dietetycznymi dodatkami i tym podobnymi. Państwo po prostu zamieniacie niezdrową kawę na najzdrowszą kawę na świecie. Po trzecie, kawa ma ogromne uznanie na całym świecie, gdyż każdy wie i używa tego napoju. Państwo zawsze możecie zaprosić kogoś na spotkanie w ten sposób. Spotkajmy się i przedyskutujmy wszystko przy filiżance kawy. Na pewno nie jeden raz używaliście już Państwo tego wyrażenia. Nie trzeba wyjaśniać nikomu, czym jest kawa. Wszystko, co było omówione powyżej, plus okazja do znalezienia się u podstaw rozwoju gigantycznego biznesu w Europie, wszystko to jest jedną z najlepszych propozycji biznesowych w ostatnim dziesięcioleciu. Czy Państwo znacie dwoje ludzi, którzy lubią kawę? Czy Państwo znacie dwoje ludzi, którzy chcą zmienić swoje życie na lepsze? Gratulujemy, posiadacie Państwo wszystko, aby osiągnąć sukces w karierze z Organo Gold. Nasza firma Organo Gold znajduje się na pierwszym miejscu pośród 500 najbardziej udanych firm sieciowych na całym świecie w kategorii wzrostu. Ponadto Organo Gold oferuje rewolucyjny plan marketingowy w swojej branży. Nikomu do tej pory nie udało się genialnie obliczyć i rozdzielić możliwych wypłat w tym biznesie. Ten plan pozwala zarabiać pieniądze od samego początku działalności, zapewniając możliwość ciągłego, zrównoważonego, pasywnego dochodu. Jednocześnie z cotygodniowymi płatnościami nie istnieje ani konieczność sprzedaży, ani długoterminowego sponsorowania nowych partnerów, co jest pozytywnym argumentem dla ludzi, którzy łączą ten biznes ze stałą pracą. Doświadczeni pracownicy sieci marketingowych są zachwyceni biznesplanem firmy. Po zaledwie 3 latach 5 pracowników firmy Organo Gold znalazło się w pierwszej 15 najlepiej opłacanych menadżerów marketingu sieciowego na świecie. W ciągu pierwszych 12 miesięcy jeszcze przed oficjalnym otwarciem europejskiego rynku sprzedaży Organo Gold miesięczny dochód niektórych partnerów firmy osiągnął poziom od 21 tysięcy do 100 tysięcy euro. Jeśli Państwu nabrzydło każdego miesiąca inwestować w swoją sieć bez widocznych rezultatów, Jeśli Państwo macie już dosyć braku odpowiedniego zarobku, niezależnie od swojej ciężkiej pracy, jeśli Państwo chcą mieć szybki, stabilny i przyzwoity dochód, to tak szybko jak tylko możliwe proszę skontaktować się ze mną w celu uzyskania bardziej szczegółowej informacji. My proponujemy Państwu, aby dosłownie teraz zabezpieczyć swój udział w ogromnej międzynarodowej sieci marketingowej. Wystarczy wypełnić formularz, wysłać mi maila, a najlepiej, żeby zadzwonili do mnie Państwo osobiście. Wtedy będziecie Państwo w stanie uzyskać dostęp do szczegółowego biznesplanu firmy ze wszystkimi informacjami, które pozwolą Państwu realnie budować swój regionalny, a nawet międzynarodowy biznes. Zacznijcie Państwo działać już teraz i uzyskajcie pierwsze zyski już po pierwszych 2 tygodniach. Zapraszamy do najszybciej rozwijającego się zespołu w Europie.